Zapraszam Państwa na ławeczkę, a Wy usiądźcie teraz tutaj przede mną, dobrze? I tak, żeby każdy miał miejsce koło siebie. Dwie rączki podrzucają do góry i dwie łapią. Może być z klaśnięciem. Nie tak daleko, Tomku. A ręce świeczniki. Dmuchamy raz na jedną świeczkę, raz na drugą. To ukłon teraz do podłogi.
Studiując na specjalności edukacja przedszkolna i wczesnoszkolna, zdobędziesz wiedzę z zakresu pedagogiki, ale też psychologii oraz socjologii. Wiedzę niezbędną do zrozumienia społeczno-kulturowego kontekstu kształcenia. Poznasz teoretyczne i metodyczne podstawy pedagogiki przedszkolnej i wczesnoszkolnej. Nabędziesz też umiejętności z zakresu planowania i organizowania procesu edukacyjnego w przedszkolu i szkole.
Mamy serię podręczników, która się nazywa Tęczowa Szkoła. Dzieci poznają świat od strony metrycznej, od strony ilościowej, od strony przestrzennej. Przeplata się tutaj arytmetyka z geometrią, nowe, rozmaite informacje dotyczące roślin, zwierząt. Uczą się myślenia przede wszystkim i właśnie rozwiązywania problemów.
Pod okiem wybitnych naukowców i praktyków zdobędą Państwo wiedzę i umiejętności pozwalające na pracę najbardziej satysfakcjonującą na świecie, na pracę z małym dzieckiem.
Super. Dziękuję Państwu na dzisiaj. Zapraszam za tydzień. Do widzenia.